Cześć, witam Was w trzecim odcinku z Bobby Net. Jest to moje drugie podejście do nagrania tego odcinka, bo był już odcinek nagrany, wszystko było fajnie zmontowany, ale odcinek trwał z dwadzieścia minut i mi się nie mógł przesłać na YouTube, bo moja maksymalna ilość minut, no, no wiecie, filmiki moje muszą trwać najwięcej piętnaście minut, a żeby trwało przynajmniej dwadzieścia, to muszę sobie zweryfikować konto na YouTube, ale ja nie chcę, <laughs> więc postanowiłam, że no, że sobie nagram kolejny odcinek, który będzie krótszy i będzie lepiej, fajnie i w ogóle. No, bez przedłużenia. Jak to nagrywam, to jest niedziela, więc może później wrzucę odcinek. Pozdrawiam na G P L dwa. Dobra, i my się teraz umówiłyśmy na to, że, y, że ja i teraz wejdę na konto i ustawię kolorowy status. Czerwony, o ile się nie mylę. Teraz sprawdzę, czerwony, czerwony. Hmm. Dobra. Ludzie, ale... Dobra. Tak się nie da zrobić V I P-a. Nawet jak masz tego V I P-a, to go nie masz. Jedyne, co możesz zrobić, to mieć kolorowy status. E, możesz dziwnym cudem opróżnić skarbonkę, ale jak wyłączysz ten program, to znikają ci te starcoinsy i ten nabity level. I tak za te starcoinsy nic nie możesz kupić, więc... Więc to jest takie nieważne. Po prostu. Dziękuję wam wszystkim za lajki, za suby. Naprawdę doceniam. Dobra. Magda. Dobra, Madzia. I hasło. Hasło wam nie powiem. Ona mi ufa. Dobra. No, idziemy. I zmieniamy. Ja się jeszcze załaduję tutaj trochę. Od razu mówię, że jak nagrywam ten odcinek, to jest godzina trzynasta piętnaście. Mm. O. Okej. Ciuchy dwa. Ojej. Lagi.
No, fajnie, fajnie. Czemu ten Charles mi się nie włącza? Włącza... Włącza... Nie wiem. Polski język trudny język. Jak to mówią. Ej, ja nie mogę tego włączyć inaczej. Okej, już włączyłem i... Robimy. Jeszcze raz. Okej, start execute. Stąd, ale ty... Ona napisała. Skończyłaś. <laughs> No poczekaj! Kobieto. Dobra, mam nadzieję, że... <laughs> że ona będzie widzieć ten napis, bo czasami się nie udaje. Dobra. Jest super, jest fajnie. Jest zacnie. To sobie odbiorę. Co tam? Mm, aha. Okej. To z tego, że... A dobra, muszę sobie to włączyć. Dobra. Już włączę, będzie działać. No i ten filmik. Fajna sprawa. No dobrze, że to działa. Ej, czemu jest dalej fioletowy? Dobra, ja, ja nie rozumiem. Ja nie, ja nie Kumadix, <laughs> co się stało, ale dobra. Kumadix? Jezu, co, co? Jak ja tak to w ogóle wymyślam? Hi, YouTube. Hmm, wodoodporna szminka, ciekawe. Ja chcę być w odcinku. Jesteś w odcinku. Nie stresuj się, Madzie, jesteś takim fejmem na moim kanale. Ej, ale serio, jesteś u mnie wielkim fejmem. O. Ładne. Ładne. Ja po prostu... Ej, ludzie, ale sobie wyobraźcie, jak on umie tak rysować arcie na Movie Star Planet, to ona musi mieć niezły talent do rysowania, no nie? Zobaczcie, jaka piękna Arielka. Śliczna, po prostu nie mam słów. O. Mm, so cute. O, muzyka się włączyła. Um, dobra. Dobra, idziemy. Bo zagapiłam się na tę artę, a miałam jakiś na plaży. Ale odcinek nie może być za długi. Będę musiała sobie zweryfikować to konto, albo nie wiem, co zrobić, no bo może będę przyspieszać te odcinki, bo to jest masakra.
No, siema Madzia. Po raz pierwszy chyba weszłam do plaży i jest mało osób. Bo zawsze jak chodziłam, to były tutaj niezłe tłumy. Bo w plaży i w kawiarni podobno są najczęściej hakerzy. Oczywiście ja w hakerów nie wierzę, ale... Wow, gdzie mnie teleportnęło. To mnie kocha. Hmm, dobre pytanie. No jesteście na odcinku, jesteście! Macie, dzięki za sformułowanie po prostu. <laughs> Dziękuję. Dzięki tobie nie musiałam pisać. Nagrywam, co napiszę hej YouTube, Madzia, dziękuję. Madzia chyba jest moją taką... Madzia jest chyba moją taką najwierniejszą widzką, że tak powiem. Bo ka- Znowu mi przerwało. Chciałam powiedzieć, że Madzia każdy mój odcinek chyba ogląda, chyba każdy. I prawie każdy mi chyba lajkuje. Nie, ona każdy mnie ogląda, każdy lajkuje, każdy komentuje. Ona mnie bardzo, bardzo lubi oglądać tak jakoś. Ja się cieszę, że mam takich wiernych widzów. Kto chce poznać, daje mi klawa, dlatego tylko dziewczynom. Dobra. O, Jessie mnie zaprasza jeszcze. Wow. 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 Ej, wy też jesteście w serii. Co? What? O co chodzi? Um. O, Roxana wyszła z Ale to nieważne. Roxana mi się wbija w odcinek. Łe. Tak, super. Szkoda, że w czacie nie mogę pisać na kolorowo bez V I P-a, tak jak w statusie, ale... A jeżeli weszliście na ten kanał po raz pierwszy... Um, jeżeli weszliście na ten kanał po raz pierwszy i chcecie się zastanowić, chcecie wiedzieć, jak napisałam kolorowy status na bez V I P-a, to no, to na moim kanale jest poradnik, jak to zrobiłam. Ale trzeba pobrać pewien program, więc no, takie ostrzeżenie. Dlaczego mi się tutaj taki czarny kwadracik zrobił, to ja nie wiem, ale nie, bez, bez komentarzy. Hmm. Może ja sobie jakiś look wybiorę. Dobra, Madzie, przepraszam, że cię opuściłam na tej plaży i że sama zostałaś, no ale... Hmm. No, tak jakoś wyszło. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Nie, mi nie wybaczysz. Oczywiście, że mi wybaczysz. No. O, te buty są śliczne. Tak. O, o, piękne, piękne. Coś tam, coś tam, coś tam, coś, pon, pon, coś tam, coś. No przepraszam, ale ja nie znam słów tej piosenki. Pon, pon, pon.
To jest najbardziej tutaj kawaii piosenka na świecie. Nie, no bez przesady. Widziałam chyba słodsze piosenki. Dobra, ja lubię anime, lubię mangę, ale nie mogę siebie nazwać otaku, bo wiele, ale to wiele anime nie oglądałam. I... I naprawdę, ale to naprawdę nie umiem angielskiego, więc... Znaczy, nie angielskiego, tylko japońskiego, Boże. Angiel- z angielskiego to ja akurat jestem lepsza niż z polskiego w szkole. Chwali pięta. Nie no, ale angielski to jest naprawdę prosty język, tylko trzeba się poduczyć. Ale ten język jest naprawdę bardzo prosty. Najprościejszy na świecie. Ja no, ja sobie na telefonie włączę tekst tej piosenki, na serio. Albo nie, dobra, nie chcę. O. No już coś zaczyna powstawać z tych ciuchów. Ale bluzka mi się tak poniekąd przydała, no nie? Bo nie będę sanik łazić. Hmm. Takie coś? Ono białe. Hmm. Ładnie to wygląda. Całkiem. Ja lubię strasznie biedne looki. Ja w ogóle prawie nie dodaję, nie daję jakichś tam dodatków do looków. Dlatego moje looki są strasznie biedne. Bo ja nie lubię szaleć. Znaczy lubię, ale... Ale nie mam weny. Po prostu nie mam weny. Dobra, to chyba będziemy już kończyć ten odcinek, bo znowu będę miała limit, a muszę wrzucić odcinek, bo Madzia się niecierpliwi, że odcinków nie wrzucam, więc no. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i co tam jeszcze. Zaglądajcie na inne filmy, jeśli jeszcze nie oglądaliście. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!